Potęga podświadomości. Człowiek jest nieustannie zaskakujący, a jednym z najbardziej fascynujących obszarów jego istnienia jest umysł. W tej podróży przez życie wielu odkrywa tajemnicę potęgi podświadomości, która kształtuje nasze myśli, emocje i działania. Jak to działa i w jaki sposób możemy wykorzystać tę potęgę w naszym codziennym życiu? Podświadomość to obszar umysłu, który działa poniżej poziomu świadomego myślenia. To tajemnicze miejsce, gdzie przechowywane są nasze przekonania, wartości, wspomnienia, a także ukryte umiejętności i potencjały. Jednakże często jesteśmy mało świadomi tego, jak bardzo wpływa ona na nasze codzienne życie. Podświadomość jest jak niezauważony mechanizm, który kształtuje nasze myśli i działania. To, co w niej przechowujemy, wychodzi na powierzchnię w postaci postaw, nawyków i reakcji. Jeśli mamy negatywne przekonania lub obawy, mogą one utrudniać nam osiągnięcie pełnego potencjału. Odkrycie potęgi podświadomości wiąże się z nauką kontroli myśli i świadomego kierowania nimi. Medytacja, wizualizacja, afirmacje i autohipnoza to popularne techniki, które pomagają w zgłębianiu tej tajemniczej przestrzeni. Regularna praktyka tych technik może pomóc w eliminowaniu negatywnych myśli i wzmacnianiu pozytywnych przekonań. Osoby, które zrozumiały i nauczyły się wykorzystywać potęgę podświadomości, często doświadczają zauważalnego wzrostu w różnych obszarach życia. Zdolność do kierowania myślami i emocjami pozwala na skoncentrowanie się na celach, zwiększenie pewności siebie oraz pokonanie przeszkód. Podświadomość to również klucz do lepszego zrozumienia samego siebie. Prześwietlenie jej treści pozwala na identyfikację ukrytych lęków, przekonań czy blokad, co umożliwia pracę nad ich przezwyciężeniem. To proces samopoznania, który prowadzi do pełniejszego i bardziej autentycznego życia. Podobnie jak każda potęga, również ta wymaga odpowiedzialnego podejścia. Wykorzystywanie podświadomości do manipulacji innymi lub do osiągania egoistycznych celów może prowadzić do negatywnych skutków zarówno jednostki, jak i społeczeństwa. Odkrywanie potęgi podświadomości to nie tylko podróż w głąb umysłu, ale również klucz do osobistego rozwoju i spełnionego życia. Praktyki świadomego myślenia i pracy nad podświadomością mogą przynieść zaskakujące rezultaty, otwierając drogę do lepszej wersji samego siebie. To fascynujące pole badań, które zachęca do eksploracji i zrozumienia, jak bardzo umysł wpływa na nasze życie.